Siemandero, siemandero, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przed nami tak jakby kontynuacja poprzednich odcinków. Zobaczymy, jak się sprawdzą tutaj zdrapeczki walizka pieniędzy. No i ewentualnie będziemy w nich szukać symboli, a w drugiej zdrapeczce będziemy szukać kapelutków. Ostatnio nie było tak najgorzej, także dziś sprawdzimy jeszcze raz formę tych obu zdrapek. No i na dzisiaj zakupiłem po trzy sztuki, także sześć sztuk w sumie mamy. Będziemy sobie drapać po kolei z każdej, z każdej serii. No i na pierwszy ogień walizeczka pieniędzy. Warstwa przyjazna, więc szukamy symboli, ewentualnie <clears throat> wygrywających liczb. No i co my tu mamy? Zobaczymy. A dlaczego to się nie chcą, że tak powiem, poddać? Dobra, trzydzieści sześć nie ma. <clears throat> trzydzieści dwa nie ma. U, pięćdziesiąt cztery to jest dużo. Dziewiętnasteczki nie ma. siedemnaście nie ma. dwadzieścia dziewięć. pięćdziesiąt dziewięć to też wysoko. czterdzieści trzy. pięćdziesiąt osiem i trzydzieści trzy. Czyli wychodzi na to, że że pustak, ale to sprawdzimy jeszcze. <clears throat> Dobra, no i lecimy z naszymi słynnymi kapelutkami. Zobaczymy, czy w tym odcinku się pojawią. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden i dwadzieścia jeden. A co my tu mamy? dwadzieścia cztery, <clears throat> siedemnaście, osiemnaście, trzydzieści i szósteczka.
No i pierwszy, że tak powiem, kapelutek się pojawił. Dwójeczki nie mamy. dziewiętnaście nie ma. trzydzieści cztery nie ma. dwanaście nie ma. A pod kapelutem, pod kapelutem, o, widzę, że zaczynamy z grubej rury, jest piętnaście złociszy. Dobra, fajnie. Jestem zadowolony. Czyli na razie jeden zero dla zdrapeczki Moc Szczęścia. Dobra, może walizki się troszkę przebudzą. dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści pięć i pięćdziesiąt osiem, czyli tak różnie. pięćdziesiąt pięć, no nie ma. Dziewiętnasteczki nie widzę. pięćdziesiąt sześć, no dobra, idziemy w dobrym kierunku. pięćdziesiąt cztery nie mamy. trzydzieści dwa też nie. czterdzieści pięć nie ma. Trzynasteczka. osiemnaście, szesnaście i jedenaście. <clears throat> Czyli drugi pustak. No to jedziemy. Akcja kapelutek. dwadzieścia sześć, cztery, osiemnaście i dwanaście. Co my tu mamy? trzynaście, słabo. Ale za to, jak zwykle, kapelutki nie zawodzą. To jakieś przyciąganie ziemskie mam z tymi kapelutkami. Ale dobrze, no nie będziemy narzekać przecież. trzydzieści, trzydzieści sześć, siedemnaście nie ma. osiemnaście jest, czyli mamy drugą wygraną w tej zdrapce. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć. O, tu będzie kolejna wygrana i widzę, że chyba pojedziemy na grubo. I kolejny kapelutek, czyli jest fajnie. No dobra, co my tu mamy? Tu mamy tak, pięć złociszy, Tutaj mamy pod osiemnasteczką mamy pięć złociszy, czyli to jest dziesięć. Tu pod dwudziestką szóstką mamy chyba dyszkę. No dyszka. Jakby nie było. Czyli dwadzieścia i pod kolejnym kapelutkiem dwadzieścia i do tego piąteczka, czyli dwadzieścia pięć. No, zgadzam się. Nie chcę być inaczej. Także fajnie. No dobra, to niech ta walizeczka się troszkę obudzi, bo widzę, że moc szczęścia szaleje, a tutaj jest bida. Ani jednej wygranej zdrapki, a tam już dwie wygrały. O, i to mamy same na cztery. No dobra, no to spróbujemy w tym klimacie. A tu mamy pięć. O, kolejne pięć. cztery, dziewięć nie ma. cztery, cztery nie ma, a to złośliwość. trzy, pięć to już na pewno nie będzie. trzy, trzy nie mamy. trzy, jeden, jeden, siedem. trzy, cztery nie ma. dwadzieścia dwa. No i tutaj się zdrapka okazała złośliwa. No ale cóż. Dobra, ostatni, <clears throat> ostatnia zdrapka moc szczęścia. Mam nadzieję, że tutaj też coś będzie fajnego. No spróbujmy. <clears throat> Zaczynamy od dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery nie ma, szesnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, ósemeczka, trzynasteczka, trzydzieści pięć i czternaście. No dobra, ta jest przegrana, ale nie można mieć wszystkiego. Byłoby za bardzo pięknie. <clears throat> Tak więc podsumowanie jest jak najbardziej w porządku.
Tutaj mamy dwadzieścia pięć złotych i dwa kapelutki. A tutaj mamy piętnastaka pod jednym kapelutkiem, czyli czterdzieści złotych. Wydane trzydzieści, także dyszka na plus. No i fajnie. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.